Be My Guest 2022, ICE Kraków i Kraków 5020. Kasia Rodziewicz, prezes Fundacji Ronalda McDonalda w Polsce. Cześć, Kasiu.
Dzień dobry, cześć.
Kasiu, znamy się już parę ładnych lat i mamy za sobą sporo fantastycznych doświadczeń z gościnnością właśnie. I Ty przed chwileczką na scenie miałaś prelekcję dotyczącą gościnności według domu Ronalda McDonalda. Moje pytanie do Ciebie jest takie, jaką wartość tym wystąpieniem chciałaś wnieść właśnie uczestnikom, dać uczestnikom Be My Guest albo potencjalnym?
Ci, z którymi ja na co dzień przebywam, czyli ludzie od charytatywności, filantropii i pomagania, stanęli przed fachowcami od gościnności, pomagania w zupełnie innym czasie w życiu. I chciałam pokazać fachowcom miejsce, w którym ja pracuję, jak ja definiuję gościnność, jak my w fundacji, w domach Ronalda McDonalda rozumiemy to, czym oni się zajmują zawodowo. Ja na pewno nauczyłam się bardzo dużo od fachowców w branży hotelarskiej, ale jestem pewna, że fakt, iż tak wielu wolontariuszy fundacji wywodzi się z branży hotelarskiej, bierze się też stąd, że cały czas macie potrzebę pokazywania, jak doskonale potraficie się opiekować ludźmi w innej przestrzeni. Mówiąc w skrócie, nie za pieniądze. Domy pomagają bezpłatnie, hotelarze, wolontariusze przychodzą, żeby poczuć, jak to jest za swoje serce, ciepło, wiedzę, opiekuńczość wziąć uśmiech i nic poza tym. I czują wtedy, że ta praca jest bardzo ważna. Tak zresztą, tak mówi bardzo wielu ludzi, ale zwłaszcza ludzie z branży hotelarskiej mówią, że u nas to nabiera tego najwyższego znaczenia. No i to super.
Fajnie, bo jakby my dzisiaj mówimy o hospitality business, a ty mówisz o hospitality.
Tak, dokładnie.
Kasiu, jak oceniasz organizację wydarzenia? To jest nasze pierwsze wydarzenie, pierwsze koty za płoty. Bardzo dla nas ważny jest każda wskazówka.
Świetna organizacja sceny, bardzo profesjonalnie przygotowane zbieranie wszystkich materiałów do wystąpień. Tu każdy przyszły występujący powinien absolutnie czuć się bezpiecznie i spokojnie, bo jest się prowadzonym za rękę przez wszystkie elementy techniczne. No i publiczność. I to jest zawsze najważniejsze. Ja sobie myślę tak, każdy, kto staje na scenie, musi wziąć energię od tych ludzi, którzy tam siedzą. A tutaj mamy do czynienia z genialną publicznością. Jeśli uda wam się powtarzać kongresy z takimi ludźmi siedzącymi na widowni, no to sukces absolutny. Fantastyczna sytuacja.
Bardzo się cieszę. Czy Jest jakieś grono osób, które Twoim zdaniem powinno uczestniczyć w takich wydarzeniach w kolejnej edycji?
No zawsze, oczywiście. Ja bym zapraszała takie lwy hotelowe, artystów, trudne zespoły muzyczne, wielkie gwiazdy, kogoś takiego, kto po prostu pożera hotel na śniadanie i kolację zaczyna już jedząc inny hotel.
Mhm. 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 Super.
I chciałabym kogoś takiego zapytać, jak on na to patrzy, co on z tego hotelu zabiera albo co mu daje.
Okej. Wow, to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie. Pierwsze, dziękuję Ci za to.